Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w kolejnym podcaście i dzisiaj na celowniku czwarty, ostatni już tom książki Gdańszczanie Brunona Zwarry. Poprzedni tom, akcja jego działa się w latach 70., a tutaj mamy znowu nawiązanie do 1971 roku, kiedy to jeden z przyjaciół Benka, czyli głównego bohatera, traci syna. Przyjaciele się spotykają przypadkowo w sierpniu, rok później, w 1972 roku. No i tutaj ma Bronek taki dylemat, co ze sobą zrobić w obecnej sytuacji, czy coś go jeszcze w ogóle w tym Gdańsku trzyma. No bo tak naprawdę polscy gdańszczanie sprzed wojny nie mogą tutaj żyć w spokoju. Bronek myśli o wyjeździe za granicę, no ale na to też są potrzebne zgody. No i tutaj taką mamy smutną refleksję, że polscy żywi świadkowie tej polskości Gdańska w pewnym sensie z tego miasta uciekają. I tu taki cytat. Co ja tu właściwie robię? Upominam się w polskim Gdańsku, u przedstawicieli polskich władz o to, by moi polscy rodacy mogli tu w Gdańsku pozostać? Czy czegoś nie pomyliłem? Czyżby ci tak bliscy mi ludzie, których kości leżą na tym zdeptanym i nadal, jak ich pamięć, poniewieranym cmentarzu na Zaspie, także tak straszliwie się pomylili? Czyżby leżący tam działacz polonijny Augustyn Wesołowski już przed wojną był jasnowidzem, że przeczuwał, iż będziemy przez władze polskie właśnie w taki sposób potraktowani? Władze polskie. Kim są ci ludzie, którzy tu przybyli, rządzili i rządzą? Czyżby w ogóle nie uczyli się historii? No i finalnie Bronek wyjeżdża, a Benek może trochę w reakcji na to zaczyna częściej odwiedzać swoich kolegów sprzed wojny. No ale żeby nie było tak jednoznacznie negatywnie, to też podkreślone jest to, jak Benkowi imponuje, że w Gdańsku buduje się Port Północny. I to nie dziwi, kiedy wiemy, że Benek był synem portowca, więc ma to dla niego szczególne znaczenie. Jeździ go oglądać z poziomu Westerplatte i nawet w tej ekscytacji wysyła list do Bronka do RFN. Odwiedza generalnie z sentymentem wiele gdańskich zakątków. Obserwuje także to, jak jego dzieci dorosły, jak pojawiają się wnuki. Sam ma na karku 50, tak mniej więcej. I napotyka między innymi któregoś dnia swojego nauczyciela. I to jest też takie ciekawe, bo oni wspominają to, jak natknęli się na siebie również w obozie, ale też to, jak każdy z nich inaczej to zapamiętał, każdy z nich na inne rzeczy zwrócił uwagę, ale też Benek jest wdzięczny, ile tak naprawdę pod takim kątem wychowawczym dzięki temu nauczycielowi dostał. No i tutaj właśnie cytat z tego ze słów tego wychowawcy. I dlaczego w ogóle nawiązuję do tego cytatu? On nie jest taki, nie wiem, spektakularny w kontekście fabuły książki, ale dla mnie osobiście był uderzający, jeżeli chodzi o przekaz w swoim podobieństwie do cytatu z Williama Whartona. I tamten cytat uwielbiam, zaraz też zresztą spróbuję go tak mniej więcej przywołać. Ale najpierw przeczytam Wam fragment z książki Gdańszczanie. Zastanawiające jest, że nie zapamiętałem tamtego wydarzenia, odparł zamyślony wychowawca. A w panu utkwiło ono tak głęboko. Często się zdarza, że to, co jednemu ulatnia się z pamięci, drugiemu utkwi na zawsze. No i u Whartona jest, można powiedzieć, analogiczny w swoim wydźwięku cytat, że tu cytuję: to niezwykłe, że oto jest jakieś zdarzenie i jedni właśnie je zapamiętują, a inni właśnie o nim zapominają. Mam nadzieję, że nie przekręciłam za dużo, ale tutaj już, że tak powiem, mówię z pamięci. No ale naprawdę to jest taki cytat dosyć mi bliski i po prostu to podobieństwo <laughs> wydźwięku było dla mnie wręcz uderzające, więc postanowiłam to sobie wynotować. Mamy dalej sytuację zarysowaną, jaka panuje w kraju i państwo potrzebuje funduszy do tego stopnia, że nawet Benkowi nałożono bardzo wysoki podatek w wysokości 300 tysięcy, a on ma 2000 renty wojennej. I teraz takie pytanie w ogóle, skąd on ma to wziąć? I tutaj chce mu pomóc właśnie Bronek, ten, który wyprowadził się do Niemiec, kiedy Benek go odwiedził. No i Bronkowi przyszło to w miarę łatwością, więc tutaj Benek ma taki ogromny dylemat, czy może i on nie powinien się przenieść do Niemiec, skoro tam mają tak dobrze, a po prostu w Polsce po prostu dostają z każdej strony, nazwijmy to baty. Ale jednocześnie są w nim takie myśli, które go jednak w tym Gdańsku zatrzymują. Przykładem może być to, że przypomniał sobie o rocznicy Wielkiego Piątku w Stutthofie, kiedy były masowe mordy, między innymi na księżach. I on poczuł, że on powinien być w Gdańsku, że właśnie osoby, które dbają o pamięć o tamtych wydarzeniach, powinny być na miejscu. No i później książka nabiera trochę innej dynamiki. Mamy tak naprawdę rozdział, który liczy aż 60 stron.
I nawiązuje do sytuacji z sierpnia 1980 roku, trochę jakby z wydarzeń, które poprzedzają to wszystko. Najpierw w ogóle mamy taki cytat, który mówi nam o tym, jak w ogóle narrator czy też autor widzi Gdańsk i to tworzy nam takie podwaliny pod te wydarzenia, które są opisywane później. I tu cytat. Gdańsk był od wieków miastem, którego mieszkańcy reagowali zawsze żywo na wszelkie niesprawiedliwości. Obojętnie, czy rodziły się wewnątrz potężnych fortyfikacji miasta, czy zagrożenia przychodziły z zewnątrz. Gdańszczanie, niepomni na groźby i nawet przykre następstwa, przeciwstawiali się odważnie tego rodzaju poczynaniom. Bronili zarówno swoich praw bytowych, jak i religijnych, a przede wszystkim stawali w obronie miejskiej samorządności. I z jednej strony mamy taki Gdańsk, który jest skłonny do walki, a jest o co walczyć, bo pojawiają się na przykład protesty, aby uwolniono więźniów politycznych. I tu również cytat. W prasie nie publikowano tego, że w więzieniach są ludzie aresztowani za swoje przekonania i odważne wystąpienia. Mówiono tylko o chuliganach, złodziejach i ludziach zakłócających porządek publiczny. Do nich zaliczano także tych, którzy głośno wyrażali swoje niezadowolenie z powodu braku mięsa w sklepach. No i właśnie, to jest też jeden z paradoksów. Mamy okres olimpiady w Moskwie i mimo tego, że dowiadujemy się, że hodowla mięsa w kraju nie ustaje i ludzie naprawdę mają ręce pełne roboty, no to okazuje się, że tego mięsa w sklepach nie ma. Więc towar jest produkowany w kraju, a w kraju jednocześnie go brakuje. Więc jest to taki swoisty paradoks. I cały ten rozdział jest wręcz naszpikowany takimi przykładami, jak działa propaganda i jak to się nijak ma do rzeczywistości. A jednocześnie pokazane są jest pokazana taka reakcja na wydarzenia sierpnia 1980 roku, po tym jak Anna Walentynowicz została zwolniona, jak rozpoczyna się strajk. I można powiedzieć, że mamy taką relację tego strajku dzień po dniu, oczami właśnie już teraz, jak się dowiadujemy, Benedykta Kordy, czyli tego głównego bohatera. No i może dlatego, że mamy tutaj dzień po dniu, no to dlatego ten rozdział liczy aż 60 stron. I przykładowo przytoczono nawet w pełni 21 postulatów, które spisali strajkujący, więc to też zajęło pewną przestrzeń w tym rozdziale. Ale chciałabym pokazać kilka takich cytatów, które pokazują przykład, w jaki sposób jest to zrelacjonowane, jakie panują nastroje i jak duże braki mamy w zaopatrzeniu. I pierwszy cytat właśnie to jest z 15 sierpnia o sytuacji w mieście.
Zablokowanie telefonów i teleksów z resztą kraju. Stoją tramwaje i autobusy. Długie kolejki po chleb i inną żywność. Kolejki po prasę. Kolejki po benzynę. Po mieście jeżdżą tylko nieliczne samochody osobowe. Zatrzymała się ta pulsująca krew gospodarczego życia, jaką jest ruch samochodów ciężarowych. Niepokojąca cisza. Kolejny cytat jest już z 20 sierpnia. W gdańskim radio brzmi nieustannie poważna muzyka dla stworzenia nastroju katastrofalnego rozwoju sytuacji. I w kontekście zaopatrzenia cytat dotyczący 22 sierpnia. Szybka kolej miejska jest nadal jedynym środkiem komunikacji w Trójmieście. Brakuje rano gazet. Brak nadal łączności komunikacyjnej z resztą kraju. Ciągły brak mięsa. Jest tylko trochę więcej drobiu. W Samach zmniejszono ilość koszyków, co powoduje, że przy kasach jest wprawdzie mniej ludzi, za to do koszyków ustawiają się aż na dwór ogromne kolejki kupujących. Więc mamy takie kolejne paradoksy, kolejne utrudnienia. I z jednej strony mamy taki bardzo szeroki opis tego strajku, co z jednej strony mogłoby być ciekawe dla osoby, która tak jak ja nie przeżyła tego. Nie wiem, jak to odbierają osoby, które żyły w tamtych czasach. Mnie jeszcze na świecie nie było wówczas. Więc z jednej strony jest to ciekawe źródło informacji, z drugiej strony no, trzeba się naprawdę podwójnie skupić, żeby być w stanie przeczytać to wszystko ciurkiem. Tak duże jest nagromadzenie informacji. I ten tekst trochę się też zlewa, bo z jednej strony mamy niby te daty, ale jednak jest to 60 stron litego tekstu, więc troszeczkę się to zlewa. W kolejnym rozdziale już troszeczkę dynamika jest inna i wspomniano na przykład o tym, jak wiele osób zaangażowało się również finansowo, aby mógł powstać pomnik poległych stoczniowców 1970 roku. To, że fundusze napływały z całego kraju, zostało też podkreślone. I tak naprawdę dowiadujemy się, jak ten pomnik wygląda, mamy opis, mamy taką, powiedziałabym, troszeczkę symbolikę też tego pomnika przedstawioną. Trzy krzyże o wysokości 42 metrów łączące się ramionami symbolizują pierwszych poległych stoczniowców. Zawieszone u góry kotwice oznaczały lata 1956, 1970, 1976, okresy zawiedzionych nadziei polskiego społeczeństwa. Wykonawcy kotwic nie trzymali się ściśle projektu. Ukształtowali je w ten sposób, że stały się nieforemne, pogięte, podobne do postaci zmęczonych robotników. Umieszczone niżej postacie pracujących stoczniowców symbolizują ich postawę podczas wydarzeń 1980 roku oraz społeczną solidarność.
Grube dodatkowe spawy, nałożone przez pracujących do utraty tchu spawaczy, symbolizowały łzy nie tylko własne, bo pracowali przez kilkanaście godzin bez ochronnych masek, lecz głównie tamte, wylane przed 10 laty. Płonący u stóp pomnika znicz był symbolem ludzkiego życia. Dowiadujemy się też, że uroczyste odsłonięcie tego pomnika nastąpiło 16 grudnia 1980 roku i podczas samego wydarzenia była taka wymowna cisza wobec przedstawicieli rządu, podczas gdy oklaskiwano Wałęsę oraz przedstawicieli episkopatu. I dalsze fragmenty znowu czyta się dość ciężko. Jakby to trochę jest z dwóch powodów. Po pierwsze, ciężko się czyta fragmenty statutów różnych partii, jakichś przemów politycznych, które autor przytacza. No i druga kwestia jest taka, że ja się osobiście trochę zgubiłam w tym takim efekcie, jakoby perspektywa postaci przeplatała się z perspektywą narratora i tak naprawdę ja się zgubiłam, kiedy, w niektórych miejscach przynajmniej, kiedy jest to narrator, a kiedy jest to jakaś myśl tego naszego głównego bohatera. Później już tę końcówkę książki czyta się troszkę lepiej, z tego względu, że rozdziały są relatywnie krótkie, jest inna dynamika, znowu wracamy do naszych postaci, więc się robi bardziej fabularnie i czyta się to troszkę przystępniej. I dowiadujemy się, że syn Benka z kolei, Wojtek, mimo że z żalem, to jednak decyduje się podjąć takie starania o wyjazd do RFN-u. To jest okres, kiedy on już ma swoją rodzinę. I no tutaj widzimy też jakby sytuację polityczną w kraju i co tak naprawdę prowokuje go, że ma trochę mniej tych sentymentów niż ojciec. Dowiadujemy się, że, albo inaczej, poznajemy przykłady takiego rozkradania polskiego majątku przez partyjnych działaczy i można powiedzieć, że wisi takie hasło, jak w tym kraju ma być dobrze, jeżeli po prostu partyjniacy robią takie rzeczy. Jednocześnie to jest okres, kiedy był zamach na papieża Jana Pawła II, kiedy zmarł kardynał Wyszyński. Jest takie poruszenie w tych naszych bohaterach i przedstawione jest to jakby, że jest takie poruszenie w społeczeństwie. Finalnie jakby na tle tych wszystkich wydarzeń Wojtek się jednak decyduje na ten wyjazd do Niemiec, dokładniej do Hamburga, gdzie już jest ponoć kilkadziesiąt tysięcy Polaków, mimo tego, że jest to takie wielonarodowościowe miasto. Ale jest tam także Kościół Polski I on zauważa taki kontrast, że miasto jest tak naprawdę zadbane, nawet jest segregacja śmieci, pojemniki na makulaturę, na szkło. Się zastanawia, dlaczego w Gdańsku tego nie ma. No i on zapowiada ojcu, że już do tego kraju nie wróci. I no, Benek bardzo ostro się wyraża, że no w takim razie on już nie ma syna. Troszeczkę ten wątek nie został pociągnięty dalej, na zasadzie, czy oni potem się pogodzili, czy był jakiś kontakt między nimi. Trudno tak naprawdę to wyłapać. Natomiast Benek zauważa, że tak naprawdę to polskie władze doprowadzają do tego, że rodacy emigrują, niby chcą zaprowadzić porządek, ale tak naprawdę ogłosili stan wojenny 13 grudnia 1981 roku. Sam Benek przechodzi rewizję w swoim mieszkaniu, mimo że niczym nie zawinił, niczym nie sprowokował. Przywołano też z takich znanych, autentycznych wydarzeń tragedię w kopalni Wujek. No i z jednej strony można by powiedzieć, że jakby tutaj te ataki są kierowane w stronę osób niezwiązanych z partią, ale też nie do końca, bo Heniek, bohater, który współpracował z Urzędem Bezpieczeństwa, on zostaje wysłany przymusowo na emeryturę, więc okazuje się, że nawet zwolenników swoich partia jednak nie oszczędza. I mimo tej tak ciężkiej sytuacji w kraju, to kiedy udało się zrealizować pielgrzymkę kolejną papieża Jana Pawła II do Polski, to jest tak przedstawione to przyjęcie go w Gdańsku jako takie bardzo gorące i takie na bogato. 12 czerwca 1987 roku. Dowiadujemy się, że spotkał się z młodzieżą na Westerplatte. To jest taki akcent, który znowu wydarzył się zanim się pojawiłam na świecie, ale ilekroć jestem na Westerplatte, to widzę tę tablicę ze słowami papieża i ona mnie zawsze porusza, że tak naprawdę każdy z nas ma takie swoje Westerplatte, takie rzeczy, o które walczy. Nawet jeżeli to nie jest taki wymiar no właśnie typowo wojenny, to jednak każdy z nas ma rzeczy, które są w jego życiu taką trwałą wartością, o którą należy zawalczyć. I tutaj też się dowiadujemy z książki, jak wyglądał ołtarz, który zbudowano. I to właśnie <laughs> pokazuje, że to było takie na bogato. I tu cytat.
Przygotowali dla niego ołtarz o wyjątkowej nawet w skali światowej kunsztownej budowie. Na otwartej przestrzeni dawnego lotniska, którą zwano oficjalnie parkiem, choć miała mało z tym wspólnego, stanęła okazała budowla. Była wyższa od otaczających teren 11 kondygnacyjnych bloków. Stała bez fundamentów, bo tak kazały władze. Potężny korpus tej budowli stanowił dziób galeonu zwany Bożą Opatrznością, pełny wspaniałych dekoracji, z wydętym potężnym żaglem oraz trzema masztami krzyżami, przypominającymi krzyże pomnika poległych stoczniowców. No i tutaj zbliżamy się już powoli do końca książki, a zatem i całej serii. I rzeczywiście jest trochę takie podsumowanie w kontekście Benka, ile za jego życia przeszedł Gdańsk, jak otwiera się jego droga i w ogóle droga Europy ku zjednoczeniu. Benek odwiedza cmentarze, chociaż coraz mniej cmentarzy niż w porównaniu z latami ubiegłymi, bo czuje, że jego siły słabną. No i ma sam takie poczucie przemijania. No i powiem Wam szczerze, że rzeczywiście, kiedy się przejdzie przez wszystkie cztery części tej książki, to tak naprawdę przechodzimy przez kilkadziesiąt lat historii. I ja utrzymuję akurat swoje podejście, że zdecydowanie najbardziej interesująca była dla mnie część pierwsza, gdzie mamy drugie wolne miasto Gdańsk, gdzie mamy losy wojenne, drugowojenne dokładniej naszych bohaterów. Ten okres PRL-owski jest okresem trudnym, jest ciężej też dla mnie przyswajalny, jeżeli chodzi o rzeczy, które tam się zadziały. No więc pewnie dlatego ta pierwsza część najbardziej przypadła mi do gustu, najlepiej mi się ją czytało. Ale to nie zmienia faktu, że Gdańszczanie jako cała seria są ciekawym obrazem miasta. Miasta, ale też społeczeństwa w tym mieście. I nawet chyba bardziej społeczeństwa w tym mieście, tych przemian, tego, jaką rolę w budowaniu polskości odegrali Gdańszczanie. Bo tak naprawdę samego obrazu miasta jako przestrzeni nie jest wcale tak wiele, jak na kilkuset stronicowe dwa tomy. Ale mimo wszystko uważam, że jest to książka, po którą warto sięgnąć, po całą serię, jeżeli Was takie tematy interesują. Ja bardzo serdecznie Wam dziękuję za wysłuchanie kolejnego podcastu z tej serii. Za tydzień, za 2 tygodnie w kolejnym odcinku będzie już troszkę inny klimat, także zachęcam i do usłyszenia.